Dobra, Boguś, otwórz maskę, bo nie masz prawej lampy nie masz.
No nie ma.
Otwórz maskę, zaraz zobaczymy, co się tam dzieje. Jak to może w porządnym Wartburgu nie być światła w prawej stronie? Otwieraj, Boguś. Najporządniejszy samochód świata. Co on tu narozrabiał? Zaraz zobaczymy. Dlaczego on tu nie ma światła? Pewnie żarówka się spaliła.
Na pewno.
No, ja tak nie mogę filmować.
Proszę jechać za mną, to zobaczycie 21 Wartburgów.
Pojedziemy, Boguś, jak się tu skończy wszystko.
O, takie stoją, takie stoją.
Tak?
Tak. Takie, oryginalny lakier.
Oj, Boguś, kostka.
Siedzenie beżowe.
Spaliła ci się kostka, nie masz masy.
Oryginalny lakier.
Kostka spaliła się, tak?
Tak, ale damy sobie zaraz radę.
Co, lampka?
Damy sobie zaraz radę, Boguś. Sprawdzimy cię, dobra.
Ja zaraz mam tego.
Sprawdzimy.
A tutaj dalej tego Wartburga naprawiają. Popytam.
No jest, jest.
No panie, no i co, jest lampa?
Jest, jest.
Jest?
Jest, jest krótkie.
Daj plastra, masz izolację albo plastra?
Mam.
Daj kawałek.
Już, daj.
O, widzicie, majster zrobił. <laughs> Dobrze, zrobił. A tutaj ten Wartburg, fajnie, fajna ta tablica u niego jest, co? Fajne te doły drzwi są w tym Wartburgu. Ale progi. Tragedii jeszcze nie ma chyba. Popatrzcie, zlot pojazdów zabytkowych nawet. 2020 rok. No zobaczcie, nawet ten Wartburg był na zlocie z pojazdów zabytkowych. Kurde. <laughs> To co, uda się naprawić, majster?
Już.
Już, tak?
Prawie.
Prawie, tak?
A co teraz, gdzie będę jechać teraz?
Gdzieś pod jakąś